Po przerwie jesteśmy w punkcie szóstym. Punkt szósty wyboru przewodniczących Komisji Rady Gminy Kleszczów. I przechodzimy do podjęcia uchwał w sprawie wyboru przewodniczących stałych komisji. Proszę o zgłaszanie kandydatów w pierwszej kolejności do Komisji Spraw Społecznych i Obywatelskich.
Mogę?
Bardzo proszę.
Na przewodniczącą do Komisji Społecznej chciałbym zgłosić Szczęsną Agnieszkę radną.
Czy pani wyraża zgodę?
Wyrażam zgodę.
Dziękuję. Czy są może jakieś inne propozycje? Nie widzę. Czytam projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Kleszczów z dnia zero osiem dwanaście dwa tysiące czternaście w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji Spraw Społecznych i Obywatelskich Rady Gminy Kleszczów. Na podstawie artykułu dwudziestego pierwszego ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Dziennik Urzędowy z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery ze zmianami w dwa tysiące trzynastym, pozycja sześćset czterdzieści pięć i pozycja tysiąc trzysta osiemnaście z dwa tysiące czternastego roku, pozycja trzysta siedemdziesiąt dziewięć i pozycja tysiąc siedemdziesiąt dwa oraz paragraf jedenasty i paragraf sześćdziesiąty trzeci Statutu Gminy Kleszczów, stanowiącego załącznik do uchwały numer trzynaście przez dziewięćdziesiąt przez zero trzy Rady Gminy Kleszczów z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące trzeciego roku, zmienionego uchwałą numer trzydzieści trzy przez trzysta trzydzieści osiem zero cztery Rady Gminy Kleszczów z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące czwartego roku, uchwałą numer dwadzieścia dziewięć przez trzysta dwanaście zero dziewięć Rady Gminy Kleszczów z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku, uchwałą numer trzydzieści siedem przez trzysta siedemdziesiąt zero dziewięć Rady Gminy Kleszczów z dnia dwudziestego czwartego września dwa tysiące dziewiątego roku, Dziennik Urzędowy Województwa Łódzkiego numer dwieście dwadzieścia sześć, pozycja dwa tysiące sto trzydzieści siedem z dwa tysiące trzeciego roku ze zmianami z dwa tysiące piątego roku, numer dwadzieścia pięć, pozycja dwieście sześćdziesiąt dziewięć z dwa tysiące dziewiątego roku, numer czterdzieści sześć, pozycja czterysta siedemdziesiąt pięć i numer trzysta dwadzieścia dwa, pozycja dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt sześć. Rada Gminy Kleszczów uchwala co następuje. Yy, paragraf pierwszy. Yy, stwierdza się, że na przewodniczącego Komisji Praw Społecznych i Obywa-, Obywatelskich Rady Gminy Kleszczów wybrana została Agnieszka Szczęsna. Paragraf dwa. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy ktoś ma y, pytania co do projektu uchwały? Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę.
Ja się wstrzymałam. Wstrzymuję się.
Bo przy jednym głosie wstrzymującym, czternastu za, y, uchwała została podjęta. Y, Proszę o zgłoszenia przy kandydatury do Komisji Budżetu, Rozwoju Rolnictwa i Ochrony Środowiska. Bardzo proszę.
Chciałbym zgłosić panią Agnieszkę Rutkowską.
Czy pani wyraża zgodę?
Tak, wyrażam.
Czy są jeszcze jakieś inne propozycje? Nie widzę. Czytam projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Kleszczów z dnia zero osiem dwanaście dwa tysiące czternastego roku w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji Budżetu, Rozwoju Rolnictwa i Ochrony Środowiska Rady Gminy Kleszczów. Na podstawie artykułu dwudziestego pierwszego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu jedenastego i sześćdziesiątego trzeciego Statutu Gminy Kleszczów, stanowiącego załącznik do uchwały numer trzynaście przez dziewięćdziesiąt zero trzy Rady Gminy Kleszczów z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące trzeciego roku ze zmianami. Gmina Kleszczów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Stwierdza się, że na przewodniczącego Komisji Budżetu, Rozwoju Rolnictwa i Ochrony Środowiska Rady Gminy Kleszczów wybrana została pani Agnieszka Rutkowska. Paragraf dwa. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są zapytania co do projektu uchwały? Nie widzę. Kto jest za podjęciem uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy jednym głosie wstrzymującym stwierdzam, że uchwała została podjęta. I teraz proszę o zgłoszenie kandydatur do Komisji Rewizyjnej.
Można?
Bardzo proszę.
Na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej chciałbym zgłosić radnego Mariusza Rożniatowskiego.
Czy pan wyraża zgodę?
Oczywiście, że wyrażam.
Dziękuję. Czytam projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Kleszczów z dnia zero osiem dwanaście dwa tysiące czternastego w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji Rewizyjnych Rady Gminy Kleszczów. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp pierwszy i drugi ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragraf siedemdziesiąt trzy ustęp drugi Statutu Gminy Kleszczów stanowiącego załącznik do uchwały numer osiem, przepraszam, trzynaście przez dziewięćdziesiąt zero trzy Rady Gminy Kleszczów z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące trzeciego roku ze zmianami. Rada Gminy Kleszczów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Stwierdza się, że na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Kleszczów wybrany został pan Mariusz Rożniatowski. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są pytania do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Kto jest za podjęciem uchwały?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała jednogłośnie. Dziękujemy. Przechodzimy teraz do punktu siódmego. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do opracowania strategii rozwoju gminy Kleszczów na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące trzydziestego. Przeczytam uzasadnienie do uchwały Rady Gminy Kleszczów z dnia zero ósmego dwunastego dwa tysiące czternastego roku. Aktualne obowiąz-, aktualnie obowiązująca strategia rozwoju społeczno-gospodarczego gminy Kleszczów do dwa tysiące piętnastego roku została zaakceptowana uchwałą Rady Gminy Kleszczów z dnia trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Z uwagi na przeciwny w obowiązującym dokumencie strategicznym horyzont czasowy do roku dwa tysiące piętnastego należy już teraz rozpocząć pracę nad opracowaniem nowej strategii rozwoju gminy Kleszczów na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące trzydziestego. Artykuł trzeci ustawy z dnia szóstego grudnia dwa tysiące szóstego roku o zasadach prowadzenia polityki rozwoju stanowi, że politykę rozwoju prowadzą Rada Ministrów, samorząd wojewódzki oraz samorząd powiatowy i gminny. Prowadzi się ją za pomocą strategii rozwoju. Strategia rozwoju gminy jest szansą na kontynuowanie długofalowej wizji rozwoju oraz koordynację i hierarchizację działań. Dokument ten pozwoli też na właściwy sposób i w odpowiedniej kolejności rozwiązywać problemy, a także przewidywać niektóre z nich, zanim się pojawią. Dzięki opracowaniu strategii na kolejne lata zwiększy się wiarygodność gminy wobec partnerów zewnętrznych. Dokument ten wyznaczy też kierunki promocji gminy. Warte podkreślenia jest również to, że planowane strategiczne przyczynienia się, planowanie strategiczne przyczynienia się do przygotowania społeczności lokalnej do nadchodzących zmian. Według standardów Unii Europejskiej bardzo ważnym elementem przygotowania strategii rozwoju jest uzyskanie zgody społecznej do rezultatów procesu planowania. Należy więc zwrócić uwagę na proces konsultacyjny, utworzenie zespołu do spraw opracowania strategii, zainteresowanie procesem planowania branż ważnych dla gminy, gminy, udziału społeczeństwa w procesie planowania, organizacja spotkań, warsztatów, upowszechnianie strategii w gminie, monitoring i wdrażanie. W pracy nad strategią należy zaangażować ekspertów, lokalne społeczeństwo, radnych, pracowników Urzędu Gminy i lokalnych liderów. Bardzo proszę, czy ktoś chciałby zabrać głos w tej sprawie.
Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, jak tutaj Pan Przewodniczący przeczytał, jak ważny jest ten dokument dla naszej gminy. On musi być spójny właśnie z powiatem, z województwem, z Radą Ministrów, także z dyrektywą Unii Europejskiej. Te pierwsze próby opracowania strategii już planowaliśmy wcześniej, ale niestety poprzednia Rada nie, nie wyraziła zgody. Zaczątkiem tej współpracy i rozwijania tej strategii było Forum Polsko-Niemieckie, które zorganizowaliśmy na terenie naszej gminy. Akurat byli goście z Niemiec, którzy właśnie też skończyli wydobywanie odkrywki węgla brunatnego w Niemczech. Także chcieliśmy też informacji już jakby pozyskać więcej, jak to będzie wyglądało, jak u nas przestanie być wydobywany węgiel. Tak tutaj już pan przewodniczący przeczytał, ile jest tych uzgodnień, dlatego myślę, że podjęcie tej uchwały jest konieczne z tego względu, że te opracowania będą długotrwałe. Zaprosimy ekspertów, naukowców, będziemy konsultować wszystko też z mieszkańcami, także ten proces będzie dosyć długotrwały. Ale jest to jeden z najważniejszych dokumentów i kierunków nasze, rozwoju naszej gminy. Także ja mam tyle, jeżeli są jakieś pytania, po prostu postaram się też na nie odpowiedzieć.
Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, no Wysoka Rado, ja mam dwa pytania, zanim mm, przystąpimy do głosowania. Skąd się wziął przedział dwa tysiące trzydziesty, bo nie kojarzę, nie wiem. Poprzednio było dwa tysiące piętnasty, było to związane ściśle z, na wtedy e, z prognozowaną okresem zakończenia eksploatacji węgla. Dlaczego dzisiaj jest przedział ten dwa tysiące trzydziesty? No, nie wiem, z czego się bierze, może byśmy usłyszeli, jaka, skąd ta propozycja. A drugie, czy jest jakieś tam częściowe już przygotowane sprawozdanie z dotychczasowej realizacji strategii, bo wiemy, że już tamta strategia jest do roku dwa tysiące piętnastego. piętnasty mamy za kilkanaście dni, więc no, myślę, że jest to już czas najwyższy, żeby przystąpić do realizacji takiej uchwały i do, do podjęcia takiej uchwały o, o rozpoczęciu pracy nad strategią na dalsze lata. Więc w pełni popieram ten wniosek i jestem za, tylko no mam pytanie, czy jakieś częściowe sprawozdania z realizacji już były, czy są przygotowywane z dotychczasowej y, strategii i skąd ten przedział czasowy do dwa tysiące trzydziestego?
Nie było.
Czy jest to związane również, nie wiem, z eksploatacją, z funkcjonowaniem, czy po prostu tak sobie, bo, bo inne dokumenty powiatowe, wojewódzkie e, taki przedział czasowy narzucają?
Bardzo proszę.
To może ja postaram się pani radnej odpowiedzieć na te pytania. Dlaczego taki przedział? Przedział się wziął z tego, że mimo, pomimo, że strategia kraju, jak i strategia y, województwa łódzkiego jest do dwa tysiące dwudziestego, ale ze względu na to, że one się zaczynały później, więc ten czas jest y, krótszy w tej chwili. Nasza strategia będzie od dwa tysiące szesnastego roku, dlatego do dwa tysiące trzydziestego, ponieważ wzięliśmy pod uwagę, że koncepcja przestrzennego zagospodarowania kraju jest do dwa tysiące trzydziestego roku. Również wyzwania rozwojowe nas w skali kraju są też do dwa tysiące trzydziestego roku. I wydobycie węgla, chcieliśmy wziąć ten przedział czasowy, wydłużyć, ponieważ jak się skończy to wydobycie węgla, to chcemy już mieć jakieś plany i kierunki wyznaczone na przyszłość. Na ile one się spełnią, to tak jak y, na przykładzie poprzedniej strategii, tej, która jeszcze obowiązuje, nie wiemy, na ile się spełni. Czy w jednym, w jed-, na, w jednym kierunku będzie pięćdziesiąt procent, w drugim osiemdziesiąt procent. Tego nie możemy y, powiedzieć. Natomiast y, ze względu na to, że musi być konta-, kompatybilna ta strategia nasza z planem, y, z, y, z planem rozwoju i z y, ustawą o prowadzeniu polityki rozwoju, zarówno w kraju, jak i w województwie, więc w ramach tej strategii będziemy jeszcze musieli opracować taki właśnie plan i taki projekt polityki rozwoju, tak jak inni mają na innych szczeblach, i będzie on do dwa tysiące dwudziestego roku, co nie przeszkadza, żeby strategia rozwoju gminy Kleszczów obowiązywała dłużej w przedziale do dwa tysiące trzydziestego roku. Jeżeli jest to zrozumiałe, to na tej zasadzie. Tym się kierowaliśmy.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze?
Panie Przewodniczący, ja rozumiem, że po podjęciu uchwały zaczynamy działania, tak? Zgodnie z tym, co jest wpisane w uzasadnieniu.
Tak. Przeczytam projekt uchwały Rady Gminy Kleszczów z dnia ósmego dwunastego dwa tysiące czternastego roku w sprawie przystąpienia do opracowania strategii rozwoju gminy Kleszczów na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące trzydziestego. Na podstawie artykułu osiemnastego punkt drugi i szósty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Kleszczów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przystępuje do opracowania strategii rozwoju gminy Kleszczów na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące trzydziestego. Paragraf drugi. Uchwała o przystąpieniu do opracowania strategii rozwoju gminy Kleszczów podlega poddaniu do publicznej wiadomości przez ogłoszenie w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Gminy w Kleszczowie. Paragraf trzy. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kleszczów. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są pytania do projektu uchwały? Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu, punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla wójta gminy Kleszczów. Przeczytam uzasadnienie do projektu uchwały w sprawie wynagrodzenia wójta gminy Kleszczów. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi, drugi punkt drugi ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym i artykułu ósmego ustęp drugi ustawy z dnia dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące ósmego roku o pracownikach samorządowych oraz paragraf trzeci ustęp pierwszy punkt drugi i ustęp drugi punkt trzeci oraz paragraf szósty rozporządzenia Rady Ministrów z dnia osiemnastego marca dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie wynagrodzenia pracowników samorządowych oraz stanowiącej Rady, Rada Gminy Kleszczów uprawniona do ustalenia wysokości wynagrodzenia wójtowi gminy w drodze uchwały. Dlatego też poddaję pod rozstrzygnięcie Rady projekt uchwały w sprawie wynagrodzenia wójta gminy Kleszczów. Bardzo proszę, czy ktoś chciałby zabrać głos? To może ja sobie pozwolę, ze względu na to, że wójt pracuje w tak, można powiedzieć, bogatej gminie w Kleszczowie, ma na sobie tyle odpowiedzialności za wykonanie budżetu i, go, i jego realizację. Także moja propozycja jest taka: wynagrodzenie zasadnicze w kwocie pięć tysięcy dziewięćset, dodatek funkcyjny w kwocie tysiąc dziewięćset, dodatek specjalny w wysokości czterdzieści procent łącznego wynagrodzenia zasadniczego i dodatkowego funkcyjnego w kwocie trzy tysiące sto dwadzieścia złotych. Czy są inne propozycje?
Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, jeśli można, mam pytanie, jakie wynagrodzenie do tej pory miał pan wójt?
A to bym bardzo prosił może o zabranie głosu pana.
Czy może pani skarbnik wie?
Albo pan sekretarz, czy pani skarbnik?
Ja nie pamiętam liczb, natomiast łącznie brutto było to dziewięć tysięcy z jakimś jeszcze kawałkiem, ale musiałbym to poprosić o sprawdzenie.
Kwota brutto, tak?
Kwota brutto, tak jest. Te kwoty też są brutto, bo wynagrodzenie podaje się tylko w tych kwotach.
Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytania? Czytam, pro... Czytam projekt uchwały Rady Gminy Kleszczów z dnia ósmego Bardzo.
Może, może jedno pytanko, przepraszam. Rozumiem, że są to kwoty maksymalne, tak?
Tak.
Dziękuję.
Jeśli, panie przewodniczący, jeśli wolno, bo pani skarbnik już mi podsunęła kartkę, czyli odpowiadając na pytanie pana radnego, dotychczasowe wynagrodzenie wynosiło pięć tysięcy czterysta, dodatek funkcyjny był w kwocie tysiąc dziewięćset i dodatek specjalny stanowił trzydzieści procent łącznego wynagrodzenia, czyli i dodatku funkcyjnego, i wynagrodzenia zasadniczego wynosił dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt. Oczywiście czwartą składową jest dodatek stażowy tak zwany, ale on wynika z przepisów i nie podlega ustalaniu przez Wysoką Radę.
Czyli różnica będzie... Jasne, czyli nieznaczne. Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytania? Nie widzę. Czytam projekt uchwały <clears throat> Rady Gminy Kleszczów z dnia zero ósmego dwunastego dwa tysiące czternastego roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla wójta gminy Kleszczów. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt drugi ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym i artykuł ósmy ustęp drugi ustawy z dnia dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące ósmego roku o pracownikach samorządowych oraz paragraf trzy ustęp pierwszy i punkt drugi i ustęp drugi punkt trzeci oraz paragraf szósty rozporządzenia Rady Ministrów z dnia osiemnastego marca dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie wynagrodzenia pracowników samorządowych Rada Gminy Kleszczów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się dla wójta gminy Kleszczów pana Sławomira Chojnowskiego wynagrodzenie miesięczne w wysokości: wynagrodzenie zasadnicze w kwocie pięć tysięcy dziewięćset złotych, dodatek funkcyjny w kwocie tysiąc dziewięćset złotych, dodatek specjalny w wysokości czterdziestu procent łącznego wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego w kwocie trzy tysiące sto dwadzieścia złotych. Dodatek za wieloletnią pracę według zasad obowiązujących pracowników samorządowych. Paragraf drugi. Traci moc uchwała numer czterdzieści dziewięć trzysta sześćdziesiąt cztery przez dwa tysiące trzynaście Rady Gminy Kleszczów z dnia trzydziestego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla wójta gminy Kleszczów. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Kto jest za podjęciem uchwały?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy jednym głosie wstrzymującym uchwała została podjęta.
Ja się nie wstrzymałem, przepraszam.
Później.
Nie, nie, to jest sprawa wyjaśniona, tak?
Uchwała jest wiążąca.
Przechodzimy do kolejnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie odwołania zarządu Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów. Informuję, iż wpłynął wniosek grupy radnych w sprawie odwołania zarządu Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów. Wniosek wójta. Przedstawię sobie najpierw może wniosek radnych, którzy przedstawili go Radzie. Na podstawie paragrafu czterdzieści dziewięć Statutu Gminy Kleszczów niżej podpisani radni wnoszą projekt uchwały w sprawie odwołania zarządu Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów. Uchwała Rady Gminy Kleszczów z dnia ósmego grudnia dwa tysiące czternastego roku w sprawie odwołania zarządu Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów na podstawie artykułu osiemnastego ustęp pierwszy punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, artykuł ustęp pierwszy ustawy z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku o fundacjach oraz y, paragraf trzynasty ustęp drugi Statutu Rozwoju y, Gminy Kleszczów, Rada Gminy Kleszczów uchyla co następuje, uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Odwołuje się Zarząd Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów w składzie Andrzej Szepocki, Roman Skalski, Jacenty Kociniak, Mariusz Sobociński, Jan Rejek. Paragraf dwa. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Radni wnioskodawcy podzielają w całości oceny wójta gminy Kleszczów zawarte we wniosku przedłożonym Radzie Gminy Kleszczów na sesji w dniu dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące czternastego roku o odwołanie zarządu Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów. Wyjaśnione, wyjaśnienia złożone przez zarząd Fundacji w piśmie z dnia dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące czternastego roku nie zmieniają negatywnej oceny pracy zarządu Fundacji w dotychczasowym składzie. Dlatego skorzystanie i uprawnienia zawartego w paragrafie trzynastym ustęp drugim Statutu Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów, mówiącego o prawie Rady Gminy do odwołania w każdym czasie zarządu, jest uzasadnione. Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Jeszcze może tylko do wiadomości, że było wysłane zaproszenie do Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów, no ale nie widać, żeby chyba ktoś z zarządu się pokazał. Bardzo proszę.
To spytam, a kiedy było wysłane?
Yy, piątek.
Dlatego pytam, bo ja dzwoniłem w piątek o godzinie, przepraszam, że się, w piątek dzwoniłem o godzinie dziesiątej z minutami. Prawie byłem w pracy w przerwie śniadaniowej, to nie mieli żadnego dokumentu.
Ale ja myślę, że przed południem na pewno było.
W związku z tym, że była y, informacja zamieszczona, ale żeśmy jeszcze uznali, że jednak może osobiście trzeba zarząd powiadomić.
Dobrze, dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Mogę ja jeszcze.
Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja y, jako radna nie podpisałam tego wniosku, ponieważ byłam nieobecna, ale popieram ten wniosek y, grupy radnych. Myślę, że wynik wyborów ostatnich y, od, y, jednoznacznie ocenia dotychczasową pracę zarządu fundacji, tym bardziej, że prezes zarządu fundacji kandydował na stanowisko wójta, otrzymał ponad dwadzieścia pięć procent. Więc myślę, że ta praca została oceniona w ten sposób, dlatego też mieszkańcy wypowiedzieli się głosując przy czterech kandydatach na stanowisko wójta. Myślę, że w kampanii wyborczej jednocześnie była ta ocena zarząd, pracy zarządu fundacji, więc ten wynik wyborczy myślę, że również jest oceną pracy tego zarządu w tym składzie i popieram ten wniosek jako radna i będę głosowała za.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z radnych? Nie widzę, czy ja <clears throat> czytam uchwałę Rady Gminy Kleszczów z dnia ósmego dwunastego dwa tysiące czternastego roku w sprawie odwołania Zarządu Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi, ustęp drugi punkt piętnasty z ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykuł piąty ustęp pierwszy ustawy z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku o fundacjach Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów. O fundacjach Rada Gminy Kleszczów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Odwołuje się Zarząd Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów w składzie: Andrzej Szczepocki, Roman Skalski, Jan Rejek, Mariusz Sobociński, Jacenty Kociniak. Paragraf dwa. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są pytania co do projektu uchwały? Kto jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy jednym głosie wstrzymującym uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Zarządu Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów.
Panie Przewodniczący, można prosić o dziesięć minut przerwy?
Bardzo proszę. Ogłaszam dziesięć minut przerwy.